Watch out now, troubles come. Flash like a warning sign. Better get ready, I'm coming in hot. Ain't nobody gonna slow me down. So watch out, world, 'cause here I come. Like it. I la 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 like it. You know that I ain't right, but it come, gotta have, have it, because I like it. La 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 like it.
Kochani, witamy Was w grze Teleturniej Par. Pierwsze pytanie. Najpiękniejsza para na Wyspie Miłości.
I'm famous.
No to my, to, na pewno.
To nie będzie łatwe.
Ja nieskromnie głosuję na moją parę, nie?
Sasza i Angie numer jeden.
Ja też tak myślę.
Nie wiem, co mam powiedzieć.
Ciekawe jest to zobaczyć, co o nas sądzą widzowie i co oni widzą.
Według widzów najpiękniejsza para na Wyspie Miłości to Sara i Kamil.
Ale czy zaskoczenie to było?
Jesteś najpiękniejsza.
Drugie miejsce to Wero i Kuba. Trzecie miejsce dla Wiktorii i Sebastiana.
Nie no, ale jest to podium, tak? Jest to podium.
Na czwartym miejscu jest Roxy i Paweł. Na piątym Angelina i Sasza. A na ostatnim ja i Patryk.
Ostatni będą pierwszymi.
Jakby traktujemy to jako zabawę i idziemy do przodu.
Najbardziej irytująca para na Wyspie Miłości.
Irytująca?
Tak, irytująca.
Co, tak, tak wszyscy teraz na jedynkę się pchają, tak?
Byliśmy irytujący?
To oczywiście, że tak.
Zgadzam się. Pierwsze miejsce. Paula i Patryk!
Jestem tutaj od początku taka, jaka jestem i na pewno nie zamierzam się zmieniać.
Drugie miejsce Sara i Kamil.
Stawiliśmy się dobrze. Nieważne, że o nas gadają, ważne, że gadają.
Trzecie miejsce Wiktoria i Sebastian.
No bez przesady.
Czwarte miejsce Wero i Kuba. Piąte miejsce Roxana i Paweł. I szóste miejsce Angelina i Sasza. Jest miło, kiedy ktoś widzi, że my fajnie jesteśmy.
Wkurzamy, ale chociaż wyglądamy.
A my nic.
A my się irytujemy.
Wy macie dwa razy najgorsze teraz miejsce.
To teraz najlepsze, nie? Niby.
No, najbardziej irytujące to nie wiem, czy najlepsze.
Czas wybrać najseksowniejszą parę na Wyspie Miłości.
Ooh, damn.
Ja stawiam na Roxy.
Ja też stawiam na siebie.
Później dałabym Wero i Kubę.
Roxy na pierwsze.
Idź na pierwsze, Roxy.
Co to jest? Co to ma być? Co to ma być? Się nie zgadzam! To jest... E...
To ja się mogę z tobą zamienić. Lepiej?
Troszeczkę tak.
Widzowie uważają, że najseksowniejszą parą na Wyspie Miłości jest...
Roxana i Paweł.
Na drugim miejscu Wiktoria i Sebastian. A szóste miejsce Paula i Patryk.
Najnudniejsza para w willi.
To pewnie my.
Ja bym to obstawiał. Ja bym obstawiał was
Jak czemu nudni?
Też możemy być nudni, bo nasza miłość była taka od początku bajkowa.
Piątka albo szóstka.
Ja bym dała Roxanę jako szóstkę.
Chodź, idziemy na pierwszy.
Nie jesteśmy chyba nudni, nie?
Zostałam na tej piątce.
no nie, dlatego Idziemy daleko.
Ja myślę, że my będziemy i tak na czwartym.
Osoba, która się kręci.
Przez tą twoją dramę. Albo przez twoje kasę amor.
Widzowie wiedzą najlepiej. Widzą to, czego my nie widzimy.
Według widzów najnudniejszą parą w willi są pierwsze miejsce Wiki i Sebastian!
Staramy się, staramy się, gdzie możemy.
To jest największym nudziarzem?
No, Myślę, że raczej, no może i ja, nie wiem.
No Sebastian.
Drugie miejsce Paula i Patryk!
Trudno, to akurat jest takie najmniej, myślę, dla nas ważne.
Na szóstce my.
Przez ten ogień, który jest i przez to, że tak się rozumiemy, dzięki tym naszym żarcikom i, i tego, jakie mamy temperamenty, no to nie jesteśmy nudni, nie?
Para, która najlepiej udaje uczucie.
Uuu, Uuu, idziemy to przegadać.
Teraz będzie kłótnia.
Ja bym dała nas na numer trzy.
No to ja bym dała was na jedynkę.
No ja bym też dał na jedynkę.
Widzowie widzą wszystko, więc y, myślę, że widzą te uczucia między nami i to, jak na Wero patrzę, jak do niej mówię.
Para, która najlepiej udaje uczucie, jest pierwsze miejsce. Paula i Patryk.
O kurde.
Szybciutko, szybciutko.
Pierwsze miejsce, tylko że szkoda, że <laughs> z drugiej strony, ale okej.
No.
Drugie miejsce Wero i Kuba. Trzecie miejsce Wiktoria i Sebastian. Czwarte miejsce Sara i Kamil.
No dobra, super.
Piąte miejsce Roxana i Paweł. I szóste miejsce Angelina i Sasza.
Brawo! W końcu.
Widzisz, nas jeszcze nikt nie rozgryzł.
Wszystko na nie, to na nas. Ale nie, nie jestem zła. Ludzie mnie i tak będą hejtować za to, że zostawiłam Pawła. A ty jesteś wredny i ciągle ci mówię, żebyś nie był, dlatego.
Dla kogo jestem wredny? Dla ciebie? Dla ciebie bardziej już nie mogę być miły.
Ale to nie chodzi tylko o mnie.
Dla wszystkich jestem miły, tylko dla tych, dla których nie muszę, to nie jestem.
No to bądź dla wszystkich.
Ty bądź dla wszystkich miła.
Ja jestem.
No na pewno.
No ja jestem.
Mhm.
Ważne jest to, co my wiemy tutaj, a cała reszta no, ma dalszy plan.